Witam serdecznie na czytaniu tygodniowym. <clears throat> Będzie to czytanie dla znaków powietrznych. Czytanie obejmuje czas od poniedziałku do niedzieli. W opisie podane są dokładne daty. I zobaczymy, co ten tydzień przyniesie dla znaków powietrznych. Jaka będzie Twoja energia w tym tygodniu? Już sobie zobaczymy. Twoja energia w tym tygodniu. Co w pracy i w sprawach finansowych. <clears throat> Co w uczuciach. I o czym nie wiesz, czego się nie spodziewasz. Wasza energia to karta wieży. Karta wieży może mówić o tym, że coś w waszym życiu bardzo mocno może się zadziać, co wpłynie na wasze życie. Mocno jakby tąpnie jakaś sytuacja i trzeba będzie podjąć jakby nowe kroki, zadziałać w kierunku zmiany, która tutaj się pokazuje. Karta ta może mówić, że niektórzy z Was mogą poczuć się niekomfortowo, mogą mieć jakieś dolegliwości. Mówią też, że mogą Was spotkać w tym czasie jakieś niezapowiedziane sytuacje, nieszczęścia. Karta ta uświadamia jednocześnie, że mimo jakichś negatywnych przeżyć, jakie zapowiada, prowadzi ona jednocześnie do wolności, bo uwalnia nas od przymusu i zależności, w jakim dotychczas pozostawaliśmy, więc coś jakby odchodzi, na co nie mamy wpływu, a co już dawno powinno z naszego życia odejść. <clears throat> Zobaczymy, dlaczego tu mamy kartę wieży. Co tu takiego może się wydarzyć, z czym to jest związane.
Mamy tu kartę cesarza. Może to być sytuacja, że z waszego życia odejdzie jakaś ważna osoba. Może to być ojciec, może to być szef, osoba, która miała jakiś szczególny wpływ w waszym życiu. Może to być też odejście z pracy, zakończenie jakichś działań, które nie przynosiły zamierzonych wcześniej efektów. Coś, co myśleliśmy, że będzie mogło być zrealizowane, jednak wszystko wskazywało na to, że jednak te czynności, zamierzenia, które podjęliśmy, były niewłaściwe. <clears throat> Mówi też o tym, że dla niektórych z Was może otwierać się nowy jakby start w życiu, rozpoczynanie czegoś od nowa, zburzenie jakby starego porządku i zbudowanie czegoś nowego, jakby uświadomienie sobie, że to, co najgorsze, już minęło, czas na weryfikację systemów wartości, na regenerację sił i umiejętność patrzenia na problemy dnia codziennego z dystansem, by pokonać poważne problemy i trudności. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe, <clears throat> mamy tu trójkę kielichów, która może mówić o tym, że w tym tygodniu będziemy świętować, będziemy się cieszyć. Mówi o zakończeniu jakiejś pracy, jakiegoś projektu, który będzie nas napawał zadowoleniem. To uczucie ulgi, radości z tego, co udało nam się zrealizować. Więc karta jak najbardziej pozytywna. Jeśli chodzi o uczucia, mamy kartę pustelnika, która mówi nam, że w związkach, w uczuciach może wskazywać na bycie z partnerem, bycie razem, ale w pewnym jakby oddaleniu. Każda z osób przeżywa pewne rzeczy dnia codziennego sama ze sobą. Mówi o zwróceniu się jakby do swojego wnętrza i zastanowieniu się nad tym, co jest dla nas najważniejsze. To jest jakby jednocześnie pokazuje na dobre porozumienie z partnerem, właściwe też rozpoznanie potrzeb w istniejącym związku, ale jednocześnie może określać taki okres, szczęśliwy okres, ale samotności we dwoje i jakby głębokiej pewności przeżywania miłości, dojrzałości, a także gotowość do okazania pomocy drugiemu człowiekowi. Może to być też taki okres troszeczkę wycofania się od spraw codziennych po to, by bardziej zgłębić swoje własne potrzeby. O czym nie wiesz, czego się nie spodziewasz. Mamy tu kartę rycerza mieczy, która może mówić o tym, że przyjdą jakieś ważne dla Was wiadomości. Być może będą one związane z sprawami zawodowymi, ale jednocześnie są to wiadomości, które mogą na Was bardzo mocno wpłynąć, bo są one takie gwałtowne, pośpieszne i zaskakujące wiadomości. To może być od osoby, wiadomości od osoby młodej, która jest jakby porywcza, która działa bez przemyślenia, która może wprowadzić jakiś konflikt, może Was równocześnie zranić jakimiś słowami. Zobaczmy, <clears throat> jakie mamy tutaj przesłanie jeszcze od aniołków dla Was. Mamy kartę spokój. I zobaczmy, co ta karta chce Wam powiedzieć. Już sobie znajdę. Na Ciebie i sytuację, o którą pytasz, spłynął Duch Święty. Wejdź w kontakt z tą boską energią poprzez skupienie się na spokoju, który masz głęboko w sercu.
To wyciszenie jest niczym drogocenny kamień w samym sercu głazu i być może będziesz musiał kopać głęboko w sobie, by je znaleźć. Może to wymagać spędzenia trochę czasu w ciszy i odosobnieniu. Pozostań pewien, że spokój Ducha Świętego przenika tę sytuację i otwiera serca każdej zaangażowanej osoby. Przynosi współczucie, tak by każdy mógł widzieć punkt widzenia innej osoby. To rodzi przebaczenie, które otwiera i wygładza drogę dla spokoju. I to wszystko w tym czytaniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne czytania.